Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak robię najszybszy speedrun w Dead Rails. To jest normalny dzień w Dead Rails. Czekaj, co? To chyba nie jest tak naprawdę normalny dzień w Dead Rails. Dziwne. Weźmy. Dobra, gdyby nigdy nic. Wybrałem sobie oczywiście trudniejszy tryb, żeby zdobyć bondy. Tylko że sztabka złota. No i jak zawsze teraz kupmy węgiel. I pojedźmy tym czymś. Dobra, nie wnikam. Wait, what? Aha, dziwne. Nie powiem, że nie. Bardzo Ohio. To miał być zwykły dzień w Dead Rails. To, co się wydarzyło, wydarzyło się więcej niż w moim życiu. Serio.